Cześć mistrzu. No hej. Słuchaj, jedziemy na Barum, więc gdzieś tam koło was będziemy przejeżdżać. Może byśmy na jakąś kawkę się spotkali? A no to super. Mają testy w okolicach. To wpadniemy, okej. Tylko prześlijcie jakieś namiary. No świetnie. Dobra, do zobaczenia.
Kajetan, jesteśmy w drodze na Barum, ale w drodze na Barum zahaczyliśmy o okolice Cieszyna. Testy przed kolejną rundą Mistrzostw Polski, jak nastroje?
Tak, my nie jedziemy na Barum, niestety, ale jedziemy na rajd dolnośląski, który odbywa się tuż po rajdzie Barum, czyli tydzień po. Te testy są dla nas pomyślne, choć chyba trochę bardziej wybijało na tych testach niż myślałem. Czyli wymyśliliśmy taką drogę, która może nie do końca odzwierciedla trasy rajdu dolnośląskiego, ale myślę, że będzie dobrze.
Ale fajny odcinek, około 3 km, tak? I szybki, szybki, bardzo szybki.
Szybki, no to ty musisz powiedzieć, czy szybki, <laughs> i czy fajny.
Szybki, był szybki.
Myślę, że fajny dla rozjeżdżenia. Dosyć trudny, bo wąsko i bardzo podbijająco, ale jakiś bardzo skomplikowany nie był.
Samochód bez problemów?
Bez problemów, trochę wybrudzony, bardzo ciepły, chociaż zewnętrznie też tutaj nam słońce dało popalić, czyli mróz zelżał zdecydowanie.
Gorący przede wszystkim. No powodzenia. Widzimy się zatem na kolejnych rundach i przede wszystkim na rajdzie Polski. Przypominamy o konkursie. Będzie można wygrać CoDrive'a z Kajetanem właśnie podczas rajdu Polski.
Właśnie dogadujemy szczegóły.
To teraz co no? Na Dolnośląski.
Tak. Jedziecie?
Ja na Barum teraz.
A.
Nie żadne A, bo właśnie dotarliśmy do Żlina, gdzie już jutro rozpocznie się kolejna runda tegorocznego serialu IRC, organizowanego przez Eurosport, a więc zapraszamy do oglądania naszych relacji na antenie Eurosportu, a także do oglądania naszych relacji na stronie eurosport.pl. Jak zwykle będzie wiele emocji, wiele fajnych wydarzeń, wiele akcji, no i spodziewamy się także wielu polskich kibiców. A więc do zobaczenia na trasie.